Wasze dzieci też tak chrząkają? <clears throat> Z reguły to wynika ze spływającego kataru po tylnej ścianie gardła, ale jeśli trwa zbyt długo, może się przerodzić w niebezpieczny nawyk lub nawet w tik. Obecnie katary trwają troszeczkę dłużej niż ten tydzień czy te przysłowiowe 7 dni. Warto jak najszybciej czyścić nos. Woda morska, 3% sól, sole srebra, ksylometazolina. Mamy do dyspozycji inhalację, no właśnie z soli fizjologicznej albo z hipertonicznej. Czasami nawet sięgamy po leki mukolityczne, ale uważajcie na kilka rzeczy. Po pierwsze, zwróćcie uwagę na nawilżenie powietrza. No, włączyliśmy kaloryfery, powietrze troszkę się zaczęło przesuszać i może pojawić się suchość w tylnej części gardła i takie charakterystyczne chrząkanie. Po drugie, porozmawiajcie z pediatrą nad ewentualną reaktywacją alergii na roztocza kurzu domowego. Mamy ruch konwencjonalny, teraz to wszystko krąży w powietrzu. A po trzecie, zastanówmy się wspólnie, czy nie powiększył się migdałek gardłowy. Nie chodzi o takie stałe powiększenie, chodzi, to jest możliwe, ale choćby takie przyinfekcyjne, bo to również może powodować takie chrząkanie. A dlaczego to takie ważne? Bo utrwalony nawyk chrząkania czy podciągania nosem może być naprawdę uciążliwym tikiem i utrzymywać się nawet po ustaniu kataru.